Siemanko, z tej strony Insane i witam was w pierwszym odcinku kariery Cristiano Ronaldo pod moimi sterami. Gramy sobie właśnie w Realu Madryt i tak myślałem, bo czy przenieść się do innego klubu jakiegoś, czy zostać w Realu, i postanowiłem, że zagramy w Realu, może jeśli jakiś klub będzie nami zainteresowany, a pewnie będą, tylko nie wiadomo, czy kwota wystarczy na transfery, aby móc kupić właśnie, i jeśli się zgodzę w ogóle, jeśli klub mnie jakiś zainteresuje, to wtedy może przejdziemy i od tego będzie też, czy przejdę, czy nie przejdę, czy zostanę, czy nie zostanę, będzie zależeć wasz głos. Pierwszy mecz będziemy grać z Schalke, potem z Interem, no i na koniec z Milanem. Jest to seria na wasze życzenie, bo prosiliście mnie bardzo w komentarzach, żebym zrobił właśnie karierę Cristiano Ronaldo w Realu Madryt. Tak więc jest. Tak i w jednym odcinku będziemy sobie grać 3 mecze. Jeśli będzie potrzeba, to może 4 wypadną, bo chyba w tym odcinku wypadną 4, bo jeden będzie symulowany, z tego co dobrze pamiętam. Zagramy sobie właśnie 3 mecze, te sparingowe i jeden w lidze z Realem Betis. Od razu akcja pierwsza należy do naszych przeciwników. Schalke strzelał tam chyba Draxler albo ktoś, ale to uderzenie Cristiano Ronaldo to było naprawdę świetne. Podobało mi się. Ładnie uderzył i właśnie to jest to, o czym mówiliście, że on strzał z daleka ma naprawdę dobre. Cristiano Ronaldo gra mi się naprawdę świetnie, więc tylko chciałbym go dopaść w Ultimate, nie wiem, może w jakiejś parce albo kupić, chociaż jeszcze mnie stać, więc najprawdopodobniej, chociaż w to wątpię, jeśli udałoby mi się w parce trafić jego, to naprawdę było świetnie. Teraz 45. minuta, Ronaldo strzela i 2-0. Tak więc właśnie ta seria w dużym stopniu zależy od was. Jeśli macie jakieś propozycje do jakiego klubu ewentualnie przejść, to piszcie mi w komentarzu. Może jeśli FC Barcelona się nami zainteresuje, to wtedy się zgodzimy. 67. minuta, już 3-0. 3-0. Ronaldo zdobywa hat-tricka w tym spotkaniu. Zobaczymy, czy uda nam się jeszcze strzelić jakąś bramkę. Tutaj podanie do Hesse, ładnie nad obrońcami, ale on prosto w Unnerstalla strzela i ten broni.
I właśnie tak to spotkanie się zakończyło, tak więc mamy 3 bramki, skuteczność 100%, strzały naprawdę, statystyki, przepraszam, nie strzały, statystyki bardzo dobre, 5-5 w strzałach u Schalke 3-2. I myślę, że uda nam się Ronaldo rozwinąć, nie wiem, do 95 overalla, bo on już ma 28 lat, więc myślę, że do 32 jeszcze będzie się rozwijać, a potem zobaczymy. Dobra, symulujemy teraz mecz z Interem. Nacho Fernandez zdobył jako pierwszy bramkę, potem Mariga. I teraz w 62 Cambiasso. Czy uda nam się jeszcze to odrobić? Taki jest Sergio Ramos. Myślę, że prawdopodobnie pewnie po jakimś rzucie rożnym strzelił tą bramkę, dzięki której zremisowaliśmy. Dobra, przechodzimy do meczu z Milanem. Czy uda nam się wygrać z nimi, czy też Milan wygra z nami, powróci do swojej starej formy Kaka w Milanie, więc zobaczymy. No, a pierwsza akcja, Milan, dośrodkowanie i to był właściwie chyba bardziej strzał nawet, bo próbowałem zamarkować wyjście bramkarzem, żeby właśnie dośrodkowanie poszło i ładnie to wyłapał nasz bramkarz, nie wiem czy to Casillas stoi, czy Diego Lopez, no ale tutaj mało brakowało i byśmy stracili bramkę. Teraz 22 minuta. Ronaldo otrzymuje dwa razy piłkę i ostatecznie trzeci raz tutaj za obrońców wychodzi, strzela lewą nogą po dłuższym słupku i bramkarz wybija tą piłkę na rzut rożny i Ronaldo podchodzi do niego, dośrodkowanie i De Jong umieszcza tą piłkę w siatce. Tym samym wyprowadza nas na jednobramkowe prowadzenie. Teraz zagranie do Di Marii, 53 minuta, lewą nogą, swoją lepszą nogą Di Maria pięknie uderzył po dłuższym słupku, bramkarz bez szans. Teraz kolejna akcja, ładne zagranie długie za obrońców, tam chyba Abate nie doskoczył do tej główki, dość przypadkowe, bo dość przypadkowy gol, bo tam odbiła się piłka jeszcze od nóg, bo przypadkowo podałem i tak wszystko takie przypadkowe. Teraz ładny strzał Ronaldo, 78 minuta. Znowu po dłuższym słupku bramkarz nie miał szans, próbował to ładną paradą w miarę wybronić, no ale już się nie zmienił wynik w tym spotkaniu, tak więc dwie bramki Ronaldo, jedna Di Marii i samobójcza De Jonga. Przechodzimy do ostatniego meczu. W tym spotkaniu Real Betis gramy u siebie. Czy znowu uda nam się wygrać? Oczywiście gramy na klasie światowej, połowa, 5 minut. Ładna pogoda. No i pierwsza od razu akcja, piłka trafia do Ronaldo, strzał. Bramkarz znowu wybija tą piłkę na rzut rożny. Będzie to właśnie dośrodkować znowu Ronaldo i tam jest Sergio Ramos. Tam jest 12 minuta, 1-0. Teraz Ronaldo klepie tutaj ze swoimi partnerami zespołu. Ronaldo biegnie po skrzydle, ładnie zauważa Benzemę wchodzącego do środka i ten w prawy dolny róg bramki umieszcza tą piłkę.
I mamy 2-0. Tak się kończy... A nie, przepraszam, myślałem, że to jest koniec spotkania, połowy, ale to jest rzut karny dla Realu Betis. Podchodzi do niego Ruben Castro i pewnie wykańcza go nad nogami naszego bramkarza w 48 minucie. Daje nadzieję swojemu zespołowi, jest 2-1. Teraz 83 minuta, Ronaldo tutaj próbuje wykiwać obrońców, udaje mu się to, strzela i znowu bramkarz nie ma szans. 84 minuta, jest 3-1, tak więc mamy pewne 3 punkty, kolejna świetna ocena nasza. No i tak się kończy ten odcinek, tak się kończy ten mecz. Dziękuję wam za oglądanie, no i do jutra, słyszymy się ponownie w karierze. Cześć.